Siema, jestem Kreatywny Człek, a to jest Jedi Fallen Order. Lecimy sobie z kolejnym odcineczkiem, a więc let's go, zaczynajmy. Ruszamy sobie na planetę Kashyyyk, bo akurat mamy pozwolenie na lądowanie tam.
Kolejny cel podróży? Słuchaj jak instynkt.
Gdyż, jak to nam powiedziała nasza koleżanka z Kashyyyka, a raczej nasz kontakt, wielki Tarful chce się z nami skontaktować, dlatego let's go.
Wiesz, mimo wszystkich waszych misji, oglądanie zawodów nadal mnie kręci.
Byleś trzymał swoje nawyki w ryzach.
No tak, wiadomo, ja tylko oglądam.
No.
Żadnego obstawiania ani nic w tym stylu.
Na pewno.
Jasne, mowa o czystej rozrywce. Nic mnie tak nie kręci, jak oglądanie pary walczących obwiesiów. Te kocie ruchy, gesty rękami.
Kapitanie, trochę mnie niepokoi twój entuzjazm do czegoś tak barbarzyńskiego.
O Boże.
No tak, właściwie tak. To prawda. Totalne barbarzyństwo, ale całkiem ciekawe.
No bardzo ciekawe, bardzo.
Lądować, chodź tu.
<clears throat> Dobra. Zrobiłem sobie złoty miecz, gdyż na poprzedniej planecie zdobyłem złote pokrycie, dlatego mój miecz jest taki shiny, cudowny. Co tu mamy? Dobra, tu są nasi, dobra, porozmawiajmy.
Jak nie chcesz lecieć, to nie zawracaj mi głowy.
Spoko, spoko. Gdzie jest Tarfur? A raczej Tarful. Miałem tutaj jeździć, sam nie wiem.
Choisyk i Mari narysowali mapę miejsca spotkania z Tarfulem.
Okej. Spoko, let's go.
Dobrze, że nic ci nie jest.
Wybacz, że przychodzę dopiero teraz, ale jeszcze nie skreśliłem Kashyyyku.
Jest tu niebezpiecznie. Sojusz nie ma, a ofiar jest zbyt wiele.
Nie. Jeśli odejdziesz, łuki stracą wsparcie.
Niekoniecznie. Mari została z Choisykiem i Tarfulem. Jest tam też kilku naszych.
No to jest nadzieja.
Moje dziecko straciło już jednego rodzica. Nie mogę zostać. Razem zresztą znajdziemy nowy sposób, by wesprzeć sprawę.
Uważaj na siebie.
No dobra, mamy już chyba mapkę. Dobra, daleko to nie jest. Przebiegnijmy się. Tutaj się to uruchamiało. Pięknie, lecimy.
Dobra, jesteśmy coraz bliżej, ale czy to nas dobrze tu prowadzi? Chyba, nie jestem pewien. Bo na mapie niestety nasza winda się nie rusza. Taki lekki glitch, nie wiem. Jedzie ta winda, czy nie? O. Tarful, Tarful, gdzie ty jesteś? Ty jesteś na dole, czyli... Czy ta winda działa? Czy tą windą mogę pojechać? Nie mogę. A, mogę tak, dobra. Otóż kupiłem sobie, a raczej zrobiłem ten złoty miecz świetlny. I zauważyłem, że już mogę skorzystać z nowych mocy w stylu... Jak to się nazywa? Mocniejsze pchnięcie. Moment, bo trochę mi się język plącze. Mocniejsze pchnięcie oraz... Jak to się nazywało? Czy to jest na tym poziomie? Moment, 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 moment. Bo ja się chyba znowu gubię. Czy ja się znowu zgubiłem? Moment. W tą stronę jak pójdę, to to jest ta dziwna winda, która nas w górę prowadzi. A nie, tam jest ta winda. Dobra, jak się zgubię, to wam to przytnę. First step na rulę.
Kal, słyszysz mnie? Cere podała mi twoją częstotliwość.
Aha.
Mari, wszystko gra?
Mnie nic nie grozi, ale wielu innym tak.
No, kurde.
Irienna przekazała ci współrzędne?
Tak, jestem w drodze.
Dobrze. Są w naszym zasięgu, ale nie możemy tu zostać.
O.
Imperium nas szuka.
Będę jak najszybciej się da.
A raczej się postaram. O nie. Wow, co ty jesteś? Kim ty jesteś? Jakiś ślimak? Koźrożec. Macie, wybuchajcie. A ty, gnoju. Dobra, wybuch, wybuch. Jeszcze jakiś ślimak, typie. Wow. Okej. Ajajajajaj. A, jest źle. Jest źle, dobra. Ajajajajaj, dobra. Skanujmy go.
Pięknie.
Hakujemy. Cyk, cyk, cyk i wchodzimy. Co tam masz?
No i proszę. O, znalazłeś coś.
Milutko, milutko, no nie powiem. Wchodzimy sobie dalej. <clears throat> W prawo czy w lewo? Tu w lewo za bardzo się nigdzie nie dostanę, więc chyba tu. Siema. Kurde. Dobra, myślałem, że mnie dosięgnie, ale jednak nie dosięgło. Jest git. Ja w złą stronę idę, what? Wait a second, wait a second. Gdzie mam iść? Tutaj jest wejście, czyli chyba tu. Cyk, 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 jedziemy, jedziemy. I teraz bym tutaj musiał przeskoczyć. Chyba doskoczę. A, dobra. Pyk, idziesz do mnie i tutaj jeszcze jakiś smok.
Trzymaj się blisko. Szybkie są, BD.
O, dobra. O, szlak. Dawaj. Pięknie. A już zdechł, wow. Kim ty jesteś?
Słyszę, BD.
Mykal. Ja ci zaraz myknę stąd. Lecimy dalej. A, to musimy popchnąć, cyk. No i bęk, zapisik. Cyk, cyk. Odpocznę sobie, bo raczej ten mykal nie poleci za nami. Dwa punkty to sobie zostawię. Dobra, cyk. I jop. Jeszcze raz, jeszcze raz. I jop. I jeszcze raz, jeszcze raz. I jop. I jop. Dobra, tamci mnie nie widzieli, więc git, I guess.
Jedi. Oczywiście.
No fuck, oh fuck, oh fuck, oh fuck.
Nie odpuszczać mu!
Dobra, zabierzmy ich tam.
Ruszać naprzód!
Long live the king, bitches. Oh. No kurde. Bang.
Uwaga na głowę!
Fuck, jest źle. Dobra.
Zrozumiano.
Strzelaj.
Trafiony!
Pięknie.
Ani kroku w tył, nie odpuszczać! Atakujcie go!
Siema. Ajajajajajajaj, jednak mnie widzą. Wow, co jest? X? Co jest? Ja nie rozumiem.
Ja się tym zajmę!
Ja bym się musiał leczyć już. Weź mnie ulecz, BD.
Rzuć mi z tym, BD!
Long live the king.
Nie dam ci się zabić.
<laughs> Nie dam ci się zabić, a po czym spada. Dobra, cyk, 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 bierzemy ich. I cyk, nie macie. Co teraz? Tutaj mamy zablokowane. What? W dół, w dół. Bombę, bitches. Cyk. Ajajaj. O nie, kogoś ja to widzę. Siema. O nie, dobra.
Nie wygrasz. Nie pozwalaj sobie.
Ajajajajaj, dobra, tego też nie mogę tak.
Pomóż mi, BD!
Healing. No i dobra, podejdźmy do niego bliżej.
Boisz się walki.
Czyżby?
Ścierwo.
Mhm. Fuck. Dobra, mam go. Fuck. Dobra, nie żyje, jest git. Musiałbym to wyłączyć, ale czy BD da radę? Pewnie, cyk. Nie ma. Dobra, BD, zapraszam. What? Ej, ja myślałem, że on mi się złapie, halo. Teraz mi się złapiesz, typie? Ej. Ale to na stówę wygląda, że można po tym przejść. Przecież tam jest dalsza droga, Gdzie mam iść? Tu na bank da się przejść, no. Drugie podejście. A, dobra, musiałem na to wskoczyć. Jesus. Dobra, gdzie mam swój cel? Chyba obojętnie, nie wiem. Sorry, jakbyście słyszeli.
Mari, jesteś tam? Zbliżam się do krainy cieni, do wraku maszyny.
O, jak strzelają z tych fajerwerków.
O, rozwalił jedną, gdy uciekał.
Jest z tobą?
Cyk, nie ma was.
Puść mnie!
Spoko.
Czy on zabije nas wszystkich? Nie mogę go trafić!
O fuck, nie. Siema. Weź mnie, nie zabijaj w takiej chwili, typie.
Pomóż, BD!
Fuck, jeszcze ci mają rakietnicę.
Chyba już starczy. Ruchy!
Dobra, szybko.
Trafić go wreszcie!
O fuck, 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 fuck. Cyk. Tylko teraz jeszcze siebie jakoś, wow. Dobra. Może ja go pierdzielę. Cyk, nie ma. Cyk. O fuck, o fuck, o fuck, o fuck, o fuck, o fuck. Ja nie... O, dobra, tutaj się dostanę. Dostanę, tak. Bo mam już mało HP i nie chcę się bić ze ślimakiem. Wow, wow, wow.
Niech ktoś go załatwi!
Okej, zabili sami siebie, fajnie. Teraz błagam, nie zgiń. Czy ja mam iść w dół? Ja mam chyba iść w dół. Jestem na wykończeniu, jestem słaby w takie gry, sorry. Lecimy. I widzę checkpoint. Wow, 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 wow. Okej, dobra. <clears throat> Robimy checkpoint. Bang, bang, bang. Bang, bang, bang. I cyk, odpoczywamy. Czy mogę sobie kupić jakieś doświadczenie? Nie wiem. Hem, hem, hem. Co my tu mamy? O, aha. O. Silniejsze pchnięcie zawsze się przyda. O, i na tym sobie przestypujemy. Cyk, cyk, cyk. Let's go. Wow.
Nie zatrzymywać się! Kraina cieni już blisko!
Ostro. Siema, robak. A raczej robaki. Dobra, nie atakujecie, więc ja zaatakuję. Bang, eksplozja. Explosion. Jak to mawiają. Cyk. Explosion. Dobra, kolejni. Cyk. Pięknie. Ej, rykoszetem. Jeden trafił w drugiego, no bez jaj. Ja to mistrzu jestem. Tu widzę ślimaczka.
Coś ładnie pachnie. Co to?
O, a, rosiczki. Co to jest? Co? Kim ty jesteś? No nie, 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 to są jakieś rosiczki. A, to go zeżarło.
Co on teraz żyje?
BDB? O co chodzi? A, chcesz go. A czy on żyje? A, to coś nie żyje. Czy jak zabiję kogoś, to samo umiera? Nie wiem.
A czy tutaj rzeczywiście mam zamknięte przejście? Boże, kim wy jesteście? Jakieś dziwaczne rośliny. Shut the fuck up. Dobra. Pobiłem rośliny. Jestem taki edgy. Dobra. Ruszajmy sobie tu. Cyk, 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 cyk. Tutaj jeszcze jakieś... Boże, to jest creepy.
No dalej, atakować go!
Hej, hej! Śniadanko. O nie! Jednak nie mnie! Nie mnie! Ja chciałem... Ja chciałem tamtego, żeby zeżarł, typie. A, dobra. Czekaj, a czy mogę zrobić? Bo tutaj jest ten typ.
Nie zostawaj w tyle.
Smacznego. A, bo to nie żyje! Fuck! Ale to żyje. A, fuck, fuck, fuck. No dobra, tamto żyje, tamto żyje. Chodź tu. No, bez jaj, że go nie zeżarło. O, szlak. Dawaj. Zrobię wszystko, żeby go zeżarł. A, fuck, dobra. Cyk. A, nie mogę już go wziąć. Zjebałem na początku. Ajajaj. Czyżby? Mhm.
BD, z tym!
No, jasne. Wiem. Cyk, pięknie. Dobra, już go znokautowałem, a raczej <laughs> przeciąłem na pół. Bęgi, bęgi. To jest jakaś dziura, wow. Wow, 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 ale ja nie chciałem tam. O ty cholero. Kim wy jesteście? Siu. Nie ma was. Wow, wow, dobra, jednak jesteście i to jest was sporo. Czy dojdę tu? Dojdę, ale co to mi to da? Cyk, idę na górę. Wow, kim wy jesteście, no? Jakieś wszy mnie gonią. O nie. Ale chciałem barana najpierw. Baran z Komodo.
BD, potrzebny z tym!
Lub jakieś inne gówno. Ty. Bang, bang, bang. Czy mogę was jakoś unieszkodliwić? Dobra, trafił chyba barana. Fuck. Baran z Komodo. Fuck. Okej, dobra. Nie!
Teraz, BD!
Ty. O, fuck. Ja myślałem, że... Nie mogę cię unieszkodliwić. Fuck! Jest źle. Dobra. Teraz. Pięknie.
Ale wbrew pozorom to jest bardzo trudna gra, jak na mnie. Ja jestem słabym weteranem Dark Soulsów. Ajajaj, fuck, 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 fuck. Dobra, cyk, cyk. W Dark Soulsy grałem, ale <clears throat> nie jestem aż tak dobry. Dobra. Dajemy, co to?
Nie mogą się przedrzeć!
Wszyscy, odwrót! Osłaniamy was!
Kurde, mol. Nie wiem, gdzie mam skoczyć? Chyba tu.
Widziałeś już takie miejsce? Ja też nie.
Jakieś grzyby, farfocle, B. Normalnie takie żelki. Oj, odpocznijmy sobie, ja chcę zobaczyć te żelki. <clears throat> Czy one wybuchają? No, syk, nie doskoczę. Wracam na powierzchnię. Czy mogę? Nie wiem, ale tu mogę przepłynąć, ale tu też mogę. Obadajmy sobie to wszystko, bo po prostu zapowiada się duża lokalizacja. Ha.
Trzymaj się!
Bang, oh! Dobra, baran z Komodo leży. To mnie wyfrunie tam. A na Konara się mogę dostać? Chyba nie. Dobra, kontynuując. Tutaj jest jakieś przejście, dobra. Które mnie wystrzeli? Ty mnie wystrzelisz, ty mnie wystrzelisz. Cyk, wystrzeliwuj mnie. Jeszcze raz. Cyk. Bang. Dobra. Tutaj jest to i pytanie, czy ja zepsułem tego climba, czy normalnie muszę się tak po prostu wspiąć. Wait, jeszcze raz spróbuję. Cyk. I cyk. No, jednak nie zepsułem. Spróbujemy dołem przepłynąć. Chociaż chyba dużo mnie omija. Ho! Dobra, to jest płaskie. Czy tutaj jest wejście gdzieś? Nie. Nie, bez jaj. Grota pająków. Czy ja tam mam iść? Ale BD, poczekaj. Czy one się wycofują? Nie, bardziej zmieniają się stanowiskami. Ja zrobię tak. Cyk i cyk. Tutaj ich nie ma, ale jest ten baran z Komodo. Cyk.
Wow. Dobra. Dobra, jest git. Wow. Jednak nie jest git, bo jestem w tym kwasie. Cyk. Nie, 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 nie. Dobra. I teraz ty, typie, wybuchniesz. O nie.
Dobrze się bawisz?
One przeszły na drugą stronę. Spoko. To ja teraz idę do nich. Do bazy. To jest tylko echo. To jest tylko echo.
Te drzewa.
Kal, wstawaj. Kal, wstawaj.
Wszędzie można wyczuć moc.
Nie chcę się z nimi bić. I nie wiem, gdzie mam iść. Nie będę z dwoma Sorry, boję się pająków. Nienawidzę pająków. Dobra, zbieramy to echo. I gdzie my mamy iść? Gdzie my mamy iść? Kal! Ryk Tarfula. Mam iść do tyłu.
To on!
Jak mam iść do tyłu? Jak? Tu nie. Czy mam się dostać tutaj na górę? Chyba tak.
Ej, BD!
Cyk. Ale tak się nie dostanę. Skanuj. Dobra, wróćmy sobie gdzieś tu. Bo Tarful nas woła gdzieś z tyłu. What? Nie rozumiem. W sensie, że z góry, ale... Tam nie widziałem żadnego przejścia, chyba że w następnym odcinku sobie zobaczę albo... Czy tutaj jest ślepy zaułek i w ogóle przejście na dół. A ja muszę do góry. Popatrzmy, popatrzmy. No jesteśmy na wprost i to jest to na górze. Tutaj widzimy tą pochylnię. Gdzie jest tylko ta pochylnia? Ta pochylnia <clears throat> jest na takim małym oczepieniu. To jest to duże, to jest to małe, czyli pochylnia powinna być... <clears throat> Pochylnia powinna być gdzieś tu. Może jest z drugiej strony. Tutaj też mamy grzyba. Tutaj mamy w ogóle... A, rozumiem. Czy ja to rozumiem? Czy ja to rozgryzłem?
Ja chyba tego nie rozgryzłem, bo ta liana służy do przedostania się, jak już będę na tym grzybie. A jak się dostać do tego grzyba, do którego ja chcę się dostać? If you know what I mean. Ale tutaj nic. Tutaj nic. No nic, chyba sobie zakończymy w tym miejscu odcineczek. Dlatego jeżeli wam się spodobało, zostawcie łapeczkę w górę. Ja spadam i muszę się dowiedzieć migusiem, jak po prostu przejść tą zagadkę. Bye bye.